Co?
Basen.
BASEN? My już jutro wyjeżdżamy. Teraz tylko przyszłam nagrać basen. Ogólnie spędzaliśmy tutaj od rana do późnych godzin popołudniowych. Czas na tych leżaczkach. I w tym basenie jest więcej, tam są jeszcze zjeżdżalnie. O, nawet są takie. Tu, tu jest taka zjeżdżalnia i tam są zjeżdżalnie dla dzieci. Plus takie malutkie, me-, mega dla maluszków. Są tam też zjeżdżalnie. Zjeżdżalnie i jakieś domki dla maluszków.
Michalina i tata.
<laughs>
Wróciłam w toalecie.
Ja w toalecie.
Niesamowicie jestem opalony.
Tak, jesteśmy niesamowicie opaleni. Niesamowicie, niesamowicie. A takie mamy przypaski.
Słoneczka, mama.
Bo już się robi wieczór.
No.
Tak.
A dzisiaj co będzie za spektakl?
Ja zapomniałam tej nazwy. Podoba, podobają wam się tutaj wakacje? Szkoda jutro wyjeżdżać, co? Ale wrócimy tu, tylko już samolotem, bo chcieliśmy kamperem troszkę daleko.
Ale jutro też atrakcja, bo jedziemy do Francji i może zjemy coś sobie smacznego z Warszawy.
No. Ale, ale może kot, e, jakiś campsite we Francji.
Nie. Rozstawiać się specjalnie. Nie.
I tak się będziesz rozstawiał, no ale na dziko. <laughs> No, to jest miejsce, w którym mogę spędzać dwadzieścia cztery na dobę. <laughs> Coś pięknego. Taki miałam widok książką przez wiele dni. Dziewczynki, chodźcie bliżej. Co, misiuka zmęczona? Ostatni spacer przed jutrzejszym wyjazdem. Jutro o dwunastej musimy wyjechać. Misia, będziesz taką minę miała na kamerze? <laughs>
<laughs>
<laughs> To musimy o dwunastej wyjechać. O Jezu, nie chcę się opuszczać. Cudowne miejsce. Już mówię, już mamy postanowione, już nawet sprawdziliśmy, po ile są tutaj domki. Bo właśnie są też takie różne domki. Chyba różne firmy mają, obsługują te domki, bo jakby jest recepcja. Recepcja, to co właśnie przybliżałam, to była recepcja. W związku z jakimiś domkami. O, też tutaj są. Zaraz wam pokażę tu misiulkę jeszcze. Miśka.
Co? No co?
O, też są takie domki.
To są domy. A jak kiedyś my dziadkiem pójdziemy samolotem tutaj, no bo gdzieś kamperem to strasznie długo i było niefajnie, to samolotem po, tutaj są wrócimy i, i będziemy teraz tym domem. I będziemy.
Nie, nie, nie było niefajnie, ale faktycznie no tą całą Francję tu trzeba przejechać. I kawałek Hiszpanii, no jest, jest to wyprawa nawet i dla dorosłych, a jeszcze z dzieciakami.
A,
I teraz ta myśl o powrocie.
a kiedy, kiedy dziadkiem w ogóle idziemy? Kiedy?
No to za rok w lipcu zaklepiemy, a kamperem to bardziej <clears throat> się skupimy na
I mój dziadek się nazywa Dziadek Krzysztof.
dziadek Krzysiu, tak. A kamperem to na przykład z Irlandii do Wielkiej Brytanii sobie myślimy, żeby przepłynąć i tam pozwiedzać.
Mama, ja chcę coś pić.
A to zaraz kupimy w restauracji piciu, bo ja nie wzięłam, kochanie.
Mama, ja...
A już na razie Hiszpania to samolotem.
A mi wygląda na zmęczoną całym dniu na basenie.
No, cały dzień dzisiaj.
Nie.
Nie.
Ja chcę tylko czuna. A Michalina cały czas mówiła mi, kiedy ja chcę bardzo czuna.
A, Michalina
Ostatni rzut oka na morze. Dziewczynki też. Dzisiaj są naprawdę duże fale, aż takie niebezpieczne.
Jednak e, niektórzy widziałam, że do ośrodka się rano pakowali i szli właśnie z takimi wózeczkami i na tych wózeczkach mm, i krzesełka, i leżaczki, i foremki, i parasolki, wszystko, żeby tak właśnie cały dzień spędzić nad morzem. I ja, no byliśmy tutaj dwa razy, oczywiście no było trzeba, jak tak blisko morze, ale e, dla mnie basen <laughs> i leżak i bez tego piasku e, nie lubię piaszczystych plaż, ale dwa razy nie, nie lubię, bo jest po prostu, nie lubię później tego, e, tego piasku wszędzie.
Ale dwa razy zaliczone.
Tam jest, jest jeszcze takie skakańce dla dzieci, nie wiem, czy to widać, ale tam są, nasze dziewczyny skakały. cztery euro jedno skakanie, jeszcze taką kartę kupić, dwa euro za tą kartę płaciłam. A ogólnie za dwójkę to osiem euro później już tą kartą, a raz dziewięć euro, więc co wnioskuję, że jedno euro ta karta. Więc dla mnie basen i... i, le... i leżak. A co wy wolicie? <laughs> No, to dajcie znać w komentarzach, co wy wolicie.
Mama, a jutro już prosto idziemy? Prosto?
A no na, a na przykład, i lubię kamieniste, wolę kamieniste plaże, no chociaż na przykład wiadomo, no w Chorwacji to mnie denerwowały te takie, co sobie można wbić. Dużo ich było, nawet nie miał żadnych sobie wbił w stopę, więc na przykład swoje plusy i minusy, ale tego piasku wszędzie to o, nie lubię. Mamy tutaj taką dodatkową atrakcję na ośrodku. Ptaszki. Ptaszniki różne, różniste.
A tu jest minigolf. Ja już nie pamiętam, czy nagrywałam wcześniej? Chyba nie. Myśmy w końcu nie grali. Po prostu jest tak ciepło. A tak jak kiedyś, zresztą na filmiku, który wstawiałam z jednego z ośrodków w Irlandii, mówiłam, że minigolf jest popularny w Irlandii i praktycznie wszędzie, gdzie tam się pojedzie, to jest możliwość zagrania w minigolfa i są często na fajnym poziomie i, i ładnie wyglądają. Ech, I tylko jak nie pada, jest pogoda, a nie ma też najczęściej aż takiego upałów jak w Hiszpanii, to się naprawdę tam fajnie gra, więc już tutaj sobie darowaliśmy, zresztą to jest dodatkowo płatne, ale mówię, jest tyle atrakcji w cenie, nawet dodatkowo płatne też sobie braliśmy, jak rowery wypożyczaliśmy na przykład, ale tyle jest tego w cenie, na przykład o dwudziestej są takie tańce i zabawy dla dzieci, właśnie one się skończyły, teraz dziewczyny poleciały na plac zabaw, to już e, z minigolfa zrezygnowaliśmy, ale tak to wygląda, zawsze jakaś dodatkowa alternatywa, jak na przykład było zimno. No ale zresztą wiadomo, no też nie zawsze trzeba tu przylatywać. Ciekawe jak w innych miesiącach ten ośrodek, jak jest czynny, bo tak myślę, było troszkę chłodniej, też by było można tutaj fajnie spędzić czas właśnie, tak też może już bardziej aktywnie niż tak tylko woda leżak, woda leżak. <laughs> Bo to w lipcu czy w sierpniu to głównie tak. O, a tutaj jest playground. Yy, plac zabaw, tutaj się od razu idzie na górę takimi schodkami. A tutaj jest ta scena. I są cudowne przedstawienia, cudowne. Ja jestem fanką tych przedstawień. Właśnie o dwudziestej jest taka zabawa dla dzieci, że jakieś tańce dla dzieci, jakieś gry, zabawy dla dzieci. Też bardzo fajnie to jest prowadzone przez animatorów i w sumie ci sami animatorzy często są też aktorami w tych spektaklach od, o dziesiątej. Różnie te spektakle wyglądają. O, tak fajnie wygląda. Różnie te spektakle wyglądają, ponieważ czasami e, jest to taki typowy teatr. Po prostu na przykład Gladiator był. Mm, taki teatr, e, może jakby, no i grają ci aktorzy, e, i muzyki dużo, i tańca dużo w taki sposób. Michael Jackson był wczoraj, to wiadomo, to, to po prostu głównie był taniec, choreografię Michaela Jacksona, stroje i tak dalej, więc super spektakl z tego zrobiony. Mamma Mia był spektakl, Gladiator, a czasami po prostu ktoś przyjedzie spoza ośrodka Były takie ludowe tańce hiszpańskie jednego dnia i wieża z ludzi. Po prostu z zewnątrz to osoby przyjechały, które taką wieżę wykonują. Też było to ciekawe, żeby to zobaczyć. Co jeszcze było? Komik jednego dnia przyjechał. No to już takie po prostu powiedzmy bardziej dla dzieci, chociaż no ja też tam się trochę poś- pośmiałam. Moje, moim dziewczynom się bardzo podobał ten pan komik. Mm. No, a tak reszta wieczorów to właśnie takie... Królew też był, to mam właśnie trochę tutaj na kamerze też nagrane. No to takie typowe przedstawienia i dla dorosłych, i dla dzieci. Naprawdę najczęściej, o jak się... I najczęściej właśnie te przedstawienia tak wyglądają, że one się spodobają i dorosłym, i dzieciom. Yy, jedynie w te, jak te tańce ludowe były, to trochę moje dziewczyny się nudziły. Ale to powiem szczerze, że już na dłuższą metę, yy, a to nawet skomplikowane te hiszpańskie tańce ludowe, ciężkie do wykonania, ale już na dłuższą metę, jak to się godzinę w kółko oglądało, każdy z tych tańców był według mnie do siebie podobny, to już mnie też to nudziło, więc się nie dziwię, że dzieci. Ale większość spektakli nie nudzi moich dziewczynek i jak widzę po dzieciakach, to większości dzieci nie nudzi, jak i bardzo interesujące są dla dorosłych, więc takie są zrobione dla każdego, dla każdego w każdym języku, że każdy zrozumie, bo nawet jak jest po hiszpańsku, to są angielskie, angielskie napisy, ale to zresztą nieważne, bo to bardziej chodzi o taniec w tych spektaklach, aniżeli o dialogi, a więc mm, mówię, jest takie typowo są zrobione dla każdego narodu te przedstawienia. Bardzo, bardzo duży plus. Na początku myślałem, że one są o dwudziestej drugiej i to się kończy gdzieś dwudziesta czwarta, nie wcześniej, bo jeszcze po tym spektaklu zawsze jest taniec dla wszystkich, wszyscy wychodzą i tańczą tam pod, pod sceną. Choreografowie prowadzą taki taniec. Ale no po prostu jak już tutaj się jest, to się przestawia, ma to takie funkcjonowanie. Ja tutaj szybciej, jak pierwsza trzydzieści, to nie chodzę spać, ale tak się człowiek przestawia i, i jest okej, nie? I spokojnie jestem codziennie wyspana. Dobra, kończę. Idę do moich zobaczyć, co tam, jak tam.